To jakby już zaczęłam, tylko ja ciebie dodałam do live'a, no nie? A jakby mi cały czas pokazywało, czekam na gościa, a jakby jak... A ty teraz nie możesz mówić, no nie? I poczekaj, coś cię chyba znowu pokraczyło. A słychać mnie? Dobra, no to w takim razie mnie nie słychać, no to poczekaj. No patrz. Ok, słychać mnie. No to czułam się jak żul, pokazując tą karteczkę. E, spróbuj mnie dodać. No jakby ja ciebie dodawałam, no nie? Jakby wysłałam ci tego linka, no to jak powinieneś wejść w linka, no to powinieneś móc. Ale poczekaj, spróbuję jeszcze raz. E, tylko... Dobra, wysłałam ci jakby e, już tego linka i powinno ciebie być. I powinnaś być, bo ja zatwierdziłam właśnie to z tymi osobami i ci tego linka wysłałam. Ogółem to ja idę po gumę, zaraz wracam. Dobra, już jestem i nie wiem, czemu ciebie nie ma. Mm. Mm, Albo możemy zrobić tak, y, że ty zrobisz live'a, a ja po prostu na ciebie wejdę. Mm, Może, nie wiem, ja coś źle zrobiłam czy coś, ale spróbujmy od ciebie zrobić live'a, tylko napisz coś ok, w stylu, że no okej, czy coś, bo jakby ja nie wiem, czy mm, jakby słychać itp. O Boże, jest siedem osób. To czemu nikt nic nie pisze, to nie wiem. Ogółem to nie wiem, jakby póki nikt nic nie napisze, to, no to nie mogę zrobić e, listy widzów, więc każdy, kto jest, to coś pisze. A dobra, ok, e, to poczekaj, ja skończę live'a i zrób tego linka i kolejnego live'a i mnie dodaj, okej? O Jezu, jest siedemnaście osób. I wiesz, czemu mi się wyświetla, że jest siedemnaście osób, choć tak naprawdę nikt nic nie pisze? Nie wiem, e, chociażby... Mm, to ja kończę. Ok, jedna osoba polubiła. E, no więc to, że jest siedemnaście, no to jest złe. To ja mam już skończyć, tak?
Dobra, nieważne, kończę live'a, zrób nowego linka.